Pytaliście, jaką mam wadę wzroku przy tych moich 10% widzenia. I to jest bardzo dobre pytanie. Wybrałem się na plac bankowy do pracowni optycznej, gdzie zgodzili się, abym pokazał wam, jak wygląda takie badanie oczu. Na początku musiałem przełożyć głowę do takiej maszyny, w której kazali mi patrzeć na jakiś balonik na środku, którego oczywiście nie widziałem, więc starałem się mniej więcej patrzeć wprost. Jak się okazało, z drugiej strony można było zobaczyć, jak wygląda moje oko. Teoretycznie wyszło mi -6 w obu oczach, ale przy chorobie Stargarda nic nie jest oczywiste. Dlatego kolejnym etapem badania było nałożenie szkieł, które teoretycznie powinny mi pomóc, i musiałem odczytywać słynną tablicę. Ledwo widziałem pierwszy rząd liter, dlatego głównie informowałem optometrystkę, czy teraz widzę bardziej literę P, a może literę F. Okazało się, że najlepiej czuję się w szkłach minus 2,25 i minus 2,50. Spora różnica, co? Teraz czas na dobór oprawek i tutaj musicie mi pomóc. Ponętna bibliotekarka? Seryjny morderca Dahmer. A może Velma ze Scooby-Doo, czy to zbyt kontrowersyjne? A może coś bardziej ekstrawaganckiego? Napiszcie w komentarzach, które